Cześć ludkowie. Zacząłem bez was. Kręcę. Co dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie próbeczka, którą dostałem od Japurka. I pierwszy raz w życiu ją będę używał, to mydło. Co to jest? To jest mydło w ogóle praktycznie niedostępne na rynku detalicznym, bo jest przeznaczone dla barberów. Nazywa się Dusy Kabinett. I sam fakt, jak oni sprzedają to mydło, producenci, bodajże Niemcy to są, już świadczy o tym, że to jest przeznaczone na rynek barberski. Otóż to są dwa takie solidne bloki mydła zapakowane w jedną owijkę papierową, czarno-białą, czyli tam, wiecie, ten. Chyba wystarczy, nie? Wiecie, jest tam po prostu tego tyle. To jest dużo tego, to po pierwsze, a po drugie jest to w formie dosyć mało wygodnej do użycia takiego, nazwijmy go detalicznego, tak? Po prostu przed użyciem należałoby coś z tym zrobić. No, ja wrzuciłem do miseczki, żeby je sobie namić pędzel po prostu. Równie dobrze mógłbym trzymać to w ręku, ale... Pędzel, jak widzicie, jest to mój dzik z firmy DS Cosmetic z rączką Barber Pole. Mówimy o kolorach, nie kształtach na szczęście. Chociaż kształt Barber Pole wcale nie jest zły. To mydło prawie że nie pachnie. To się, wiecie, taki jest zapach mydła po prostu. Mydło, mydło. Ten zapaszek jest bardzo, bardzo delikatny naprawdę. I z niczym się na pewno nie pokłóci, więc każdy można zapach nosić z takim podkładem. Ja oczywiście dzisiaj, jak ostatnio mi się to zdarza, będę jechał po brucie. Jeszcze go tam troszeczkę jest. I dzisiaj nie będzie szawetki, nie będzie brzytwy, będzie maszynka. Dlaczego maszynka? Bo nie znam tego mydła, a maszynka jest bezpieczna, bo to jest Merkur 34C HD i w środku Treet Falcon, czyli węglowa. Jak dla mnie jednorazóweczka. Żyleteczka. I dla wielu, wielu osób tą żyleteczkę traktuję dość jednorazowo i słusznie.
Chociaż znam takich, co mówią, że dla nich każda żyletka jest jednorazówką. Oj, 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 będę wykładzinę pucował. Bo mi pędzel upadł. Zobaczymy, czy trzeba będzie go dobijać. Cóż wam powiem. Mydło tak dość wydajnie się zachowuje jednak. Dobra, tutaj, tu nie będę raczej ruszał. Super. I ostatni ruch na twarzy, bo jeszcze główka nie, główka też jeszcze trzeba. Żyletka przestaje walczyć z zarostem, bo już nie ma z czym. No i spoko wodza. I lecimy dalej. No, trzeba dobić, bo tak ubogo.
Ta miseczka, o tyle był to zły wybór, że ona jest znakomita do tego, żeby piana w niej wyrabiać, wiecie, bo ona ma te takie guzki. Tam każdy kolorek, każde zdobienie, każde dotknięcie tym kolorkiem spowodowało powstanie takiego zgrubienia, takiego boba małego. I co za tym idzie, ta powierzchnia jest taka jak w słynnych smoczych miskach od pani Ani trochę, nie? I dzięki temu się bardzo dobrze wyrabia w niej pianę. A do nabijania pędzla powinienem użyć czego innego. I pewno przełożę to mydełko, umyję tą miseczkę, przełożę to mydełko w co innego i tam sobie będę nabijał. No dobrze. No dobrze, jeszcze raz. Tym razem pod górkę. I będzie po ptokach. Co ja mogę o tym mydle powiedzieć wam? Wiecie, sympatyczne to ono jest. Daje taką dosyć fajną amortyzację, także następne golenie będzie czymś odważniejszym. Jakąś szawetką może, a może brzytwą. Bo wygląda na to, że się nadaje do takiego celu. A jeżeli chodzi o śliskość, więc tak. Teraz nie jest ślisko, moczymy lodowisko. Ogoliłem się pięknie na twarzy. Teraz pora dokończyć głowę.
Jak widzicie, tu już jesteśmy na końcówce tej piany. Że tam w pędzlu to już praktycznie nic nie zostało. No i dobrze. Zużycie było tak zwane ekonomiczne, czyli nabiłem tyle, ile zużyłem i wszystko w temacie. Ale kwestia zmiękczenia zarostu jest, no zarost był taki dwójpółdniowy. Był, już go nie ma. I znowuż ten sam protip, poluzowanie, wypłukanie. Robi to elegancko się wtedy. I zobaczymy. Dobra. Spłukiwanie energiczne wodą nie wykazuje śladów podrażnień. Wiecie, mydła mają to do siebie, że jakby były podrażnienia, jakieś takie większe przynajmniej, to bym to czuł, by szczypało. Bo mydło tak jest, tak ma. Jak widać, brut jest używany intensywnie, jest pod ręką. Ma jeszcze dla mnie jedną zaletę. Mam do niego do kompletu dezodorant. Więc bardzo dobry na jakiekolwiek wyjście, bo nie ma eklektyzmu zapachowego, prawda? Co to jest eklektyzm? Pomieszanie stylów. Typowym przypadkiem architektury eklektycznej jest słynny kościół Sacré-Cœur w Paryżu, który wygląda jak skrzyżowanie minaretu z katedrą Świętego Piotra w Rzymie. Ale jest w tej budowli urok. No, wiecie co? To jest tak. Ja czuję, jakbym sobie jakiś kremik lekki nałożył na twarz. Naprawdę. Do spóły z tym brutem. Jest super. Nic nie szczypie, normalnie jakbym wodę kładł. Także następnym razem agresywniejszy sprzęcior pójdzie w ruch. Pójdzie w ruch szawetka albo brzytwa. Decyzja jeszcze nie podjęta. A widzimy się w następnym filmie. Miejcie się pięknie, ludkowie. Cześć, do zobaczenia.